Często szukamy odpowiedzi daleko, poszukując egzotycznych składników i skomplikowanych rozwiązań. Ale czasem najskuteczniejsze lekarstwa są tuż pod naszymi stopami, rosnące cicho w naszych ogrodach. Pokrzywa zwyczajna, Urtica dioica, jest jednym z takich skarbów. Wielu uważa ją za utrapienie, chwast, którego należy unikać, pamiętając jej parzenie z dzieciństwa. Ale ta skromna roślina to skarbnica składników odżywczych, prawdziwy dar natury. Następnym razem, gdy zobaczysz pokrzywy, nie postrzegaj ich tylko jako chwastu. Przez wieki ludzie na całym świecie doceniali jej wartość w jedzeniu, medycynie i tekstyliach. Była podstawą naturalnych rytuałów pielęgnacyjnych. Przekazywana z pokolenia na pokolenie pokrzywa wzmacnia włosy, przywracając im witalność. Odkrywanie na nowo naszej więzi z naturą często zaczyna się od dostrzegania roślin wokół nas. Pokrzywa przypomina nam, że siłę i uzdrowienie można znaleźć w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Naszym wyzwaniem jest dostrzec coś więcej niż tylko parzenie i rozpoznać potencjał w jej tętniących życiem liściach. Aby pracować z pokrzywą, musimy najpierw nauczyć się ją zbierać. To taniec szacunku i ostrożności. Ukąszenie rośliny to jej mechanizm obronny, wyraźna granica, którą wyznacza. Musimy to uszanować. Najlepszy czas na zbiór pokrzywy to wiosna, kiedy nowe pędy są delikatne i najbardziej wartościowe. Szukajcie młodych, żywo-zielonych pędów, zazwyczaj zanim roślina zacznie kwitnąć. Na tym etapie liście zawierają najwyższe stężenie korzystnych związków. Wybierzcie miejsce z dala od ruchliwych dróg lub obszarów, gdzie mogły być używane pestycydy. Czyste, naturalne środowisko zapewnia czystość waszych zbiorów. Zanim zaczniecie, musicie się zabezpieczyć. To jest bezdyskusyjne. Załóżcie grube rękawice ogrodnicze. Długie rękawy to również bardzo dobry pomysł, aby chronić ramiona. Drobne włoski na pokrzywie łatwo mogą dostać się na odsłoniętą skórę. Będziecie również potrzebować nożyczek lub sekatora oraz koszyka lub płóciennej torby do zbierania liści. Poruszajcie się powoli i rozważnie. Kiedy zbliżacie się do rośliny, trzymajcie mocno łodygę poniżej zestawu liści. Włoski parzące skierowane są w górę, więc chwytanie rośliny od spodu może czasem zmniejszyć ryzyko, ale rękawice są jedyną naprawdę bezpieczną metodą. Kiedy będziecie gotowi, odetnijcie cztery do sześciu górnych liści rośliny. To jest najmłodsza, najbardziej witalna część. Zbieranie w ten sposób jest również zrównoważone. Zachęca roślinę do bardziej krzaczastego wzrostu, zapewniając ciągłą dostawę przez cały sezon.
To partnerstwo. Bierzemy to, czego potrzebujemy, a roślina nadal kwitnie. Nigdy nie wyrywajcie rośliny z korzeniami, chyba że próbujecie oczyścić dany obszar. Jesteśmy gośćmi w jej domu i powinniśmy się odpowiednio zachowywać. Zbierzcie tylko tyle, ile potrzebujecie do przygotowania. Świeże jest zawsze najlepsze, jeśli chodzi o ziołowe lekarstwa. Kiedy już zbierzecie pokrzywy, rozpoczyna się podróż z powrotem do waszej kuchni. Ostrożnie obchodźcie się z torbą lub koszykiem. Liście nadal będą parzyć, dopóki nie zostaną przetworzone. Ten prosty akt zbierania jest sam w sobie potężnym rytuałem. Łączy nas bezpośrednio ze źródłem naszego lekarstwa. To moment uważności, bycia obecnym w naturze. Nie tylko zbieracie chwast, zbieracie potężny składnik dla waszego dobrego samopoczucia. To połączenie, ten szacunek dla rośliny, jest fundamentem, na którym buduje się magia tego naturalnego zabiegu. Napełnia wasze przygotowanie intencją i troską od samego początku. Teraz, gdy macie już swoje cenne zbiory, nadszedł czas, aby zamienić je w odżywczy eliksir dla waszych włosów. Proces jest prosty, bardzo podobny do przygotowania mocnej herbaty. To jest piękno ludowych remediów. Są dostępne dla każdego. Pierwszym krokiem jest zneutralizowanie parzącego działania. Można to zrobić, dokładnie płucząc liście pod bieżącą wodą. To zmywa brud i zaczyna rozkładać parzące włoski. Do tej płukanki do włosów przygotujemy gorący napar wodny, który całkowicie wyeliminuje ryzyko poparzenia. Będziecie potrzebować sporej garści świeżych liści pokrzywy, około dwóch szklanek. Weźcie opłukane liście pokrzywy i umieśćcie je w żaroodpornym garnku lub dużym szklanym słoju. Nie musicie ich kroić, ale możecie je lekko rozgnieść drewnianą łyżką, aby pomóc uwolnić ich dobroczynne właściwości. Zagotujcie około litra wody. Najlepiej użyć wody filtrowanej lub destylowanej, jeśli macie taką możliwość, ponieważ pozwoli to uniknąć osadzania się minerałów z wody kranowej na włosach. Gdy woda się zagotuje, ostrożnie wlejcie ją na liście pokrzywy w garnku lub słoju. Intensywna zieleń liści natychmiast pogłębi się, gdy gorąca woda zacznie działać. Natychmiast przykryjcie naczynie pokrywką. To kluczowy krok.
Zatrzymuje on parę, a wraz z nią cenne olejki eteryczne i związki, które w przeciwnym razie uciekłyby w powietrze. Pozostawcie mieszankę do zaparzenia i ostygnięcia na co najmniej trzydzieści minut, ale dla silniejszej płukanki możecie pozostawić ją na kilka godzin, a nawet na noc. Im dłużej się zaparza, tym ciemniejszy i bardziej skoncentrowany będzie płyn. Zamieni się w głęboki, ziemisto-zielono-brązowy kolor, bogaty w esencję pokrzywy. To jest wasze płynne złoto, skoncentrowany napar witamin i minerałów. Gdy napar naciągnie do pożądanej mocy i całkowicie ostygnie do temperatury pokojowej, należy go przecedzić. Przelejcie płyn przez drobne sitko lub gazę do czystej butelki lub dzbanka. Usunie to cały materiał roślinny, pozostawiając gładką, klarowną płukankę. Delikatnie wyciśnijcie liście, aby wydobyć każdą ostatnią kroplę cennego płynu. Wasz napar z pokrzywy do włosów jest teraz gotowy do użycia. Przechowujcie go w lodówce, a zachowa świeżość do tygodnia, gotowy na wasz rytuał pielęgnacji włosów. Ten prosty wywar zawiera klucz do rewitalizacji włosów od korzeni. Stosowanie naparu z pokrzywy to prawdziwy rytuał dbania o siebie. Najlepszy czas na zastosowanie płukanki to po umyciu włosów zwykłym szamponem. Delikatnie osusz włosy ręcznikiem, tak aby były wilgotne, ale nie ociekające. Powoli wlej schłodzony napar z pokrzywy na skórę głowy i włosy, upewniając się, że każdy kosmyk jest nasycony od nasady aż po same końce. Podczas nakładania płukanki delikatnie masuj skórę głowy opuszkami palców. Ten masaż pomaga składnikom odżywczym pokrzywy głębiej wniknąć w skórę głowy. Aby uzyskać najlepsze rezultaty, pozostaw napar z pokrzywy na włosach. Możesz owinąć włosy starym ręcznikiem lub czepkiem kąpielowym i pozostawić na co najmniej dwadzieścia do trzydziestu minut. Aby osiągnąć zauważalny efekt, kluczowa jest konsekwencja. Staraj się powtarzać ten rytuał dwa do trzech razy w tygodniu. Uczyń to stałym elementem swojej pielęgnacji włosów. Magia pokrzywy tkwi w jej bogatym składzie. To superfood dla włosów, pełne witamin A, C i K, a także witamin z grupy B. Jest również doskonałym źródłem minerałów, takich jak żelazo, krzemionka i potas. Krzemionka jest kluczowa, to budulec kolagenu, który wzmacnia włosy, zmniejszając ich łamliwość. Te składniki odżywcze głęboko odżywiają mieszki włosowe, poprawiając zdrowie skóry głowy i potencjalnie zapobiegając przedwczesnemu siwieniu. Pokrzywa oferuje wyjątkową korzyść dla siwych włosów.
Może stymulować produkcję melaniny, pigmentu, który nadaje kolor włosom i subtelnie przyciemniać istniejące włosy. Z czasem działa jak naturalny barwnik, wzbogacając odcień włosów i maskując siwiznę. Już po tygodniu możesz zauważyć większą objętość, blask i bogatszy odcień włosów. Długoterminowo pokrzywa wzmacnia włosy, zmniejsza ich wypadanie i sprzyja zdrowej skórze głowy. Odżywiasz swoje włosy, przywracając im najlepszy stan i akceptując ich naturalne piękno. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i subskrybuj po więcej naturalnych porad. Podziel się swoimi doświadczeniami z pokrzywą w komentarzach poniżej.